Dziękujemy za fotografię, wszystkim piękne. Ja tak nie wyglądam wspaniale, jak szarmancko jak pan burmistrz, bo mam słaby zarost, słaby zarost. Tu wczoraj z kimś rozmawiałem, mówiłem, ale wasz burmistrz na plakatach wygląda elegancko, szarmancko.
I bardzo ładnie.
Ładnie.
Proszę.
Mimo tej pogody dziennikarze pozwolą i się pomodlą z nami też, żeby te autokary dobrze jeździły, żeby nie było wypadków. Dziękuję za zaproszenie. Gratulacje dla miasta, dla producenta, przede wszystkim dla naszego pana drogiego dyrektora, którego znam od wielu lat i wspaniale prowadzi tą firmę. Także pomódlmy się teraz o Boże błogosławieństwo dla kierowców, dla wszystkich pasażerów, dla osób, które będą korzystały z tych środków komunikacji. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Chrystus Pan, który jest naszą drogą, prawdą i życiem, niech będzie z wami wszystkimi.
Duchem Twoim.
Panie Jezu Chryste, strzeż i chroń wszystkich ludzi, którzy podróżują naszymi drogami. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prosimy Cię za kierowców, aby przestrzegając przepisów drogowych bezpiecznie prowadzili swoje pojazdy. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Udziel odwagi i ufności do nowego życia tym wszystkim, którzy w wypadkach drogowych doznali obrażeń i broń te pojazdy od wszelkich wypadków. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas.
Wszechmogący wieczny Boże, który z ojcowską dobrocią strzeżesz swoich stworzeń, wysłuchaj nasze prośby i udziel sługom Twoim zdrowia duszy i ciała, aby mogli spełniać swoje obowiązki i na końcu pielgrzymowania wrócili do Ciebie przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Prosimy o błogosławieństwo Boże dla tych pojazdów i tych, którzy będą się nimi posługiwać, prowadzić je dla dobra wspólnoty. Boże, który mocą swojego słowa stworzyłeś cały wszechświat i dałeś człowiekowi władzę nad całym stworzeniem oraz moc doskonalenia, doskonalenia świata według zamysłu Twojej woli. Spraw, aby te samochody, autobusy, dzieła Twoje i pracy ludzkiej dzięki Twemu błogosławieństwu służyły dla dobra człowieka, jego pracy i wypoczynku. Za wstawiennictwem świętego Krzysztofa, patrona kierowców i patrona naszego burmistrza też. Przy okazji. Ustrzeż, Panie, wszystkich, którzy będą korzystali z tych pojazdów od wszelkich nieszczęść duszy i ciała, aby bezpiecznie mogli dojechać do wyznaczonego celu. Niech te pojazdy będą błogosławione dla Twojej chwały, dla pożytku ludzkiego w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Teraz bym zaproponował tak, że jakby z urzędu ja poświęcę, a potem poproszę pana jeszcze burmistrza i pana dyrektora.
No ale czy ja mogę?
No to ja udzielam tu władzy już, na ile mogę. A, ale bez mojego się nie obędzie.
A ci kierowcy też są? Który to jest kierowca tego? O, ten! Ty jesteś kierowcą! Panie burmistrzu, prosimy też od razu i pana dyrektora. Tak. Żeby dobrze jeździły. Ale bilety mają być tanie.
Solidnie pokropić.
I pana dyrektora. Słuchajcie, ja dyrektora właśnie, a najbardziej burmistrza. Ze względu na drogę przy kamerze. Tego nie było. Ja musiałem to powiedzieć. Prosimy bardzo.
Autobus się tam nie jedzie.
Prosimy pana dyrektora. Też bez dyrektora nieobecny. Słuchajcie, widzę, że macie małe doświadczenie w tym tropieniu.
Nie da rady się.
A dyrektor nie? Częściej robimy... Pan jest kierowcą. Schował, schował. Boi święconej wody. Czy mogę naszą władzę poświęcić? Oczywiście. Taka urocza. Dobrze. Panie burmistrzu, to prosimy jeszcze te dwa ostatnie. Niech pan też rzuci wody święconej. Dzień dobry. Też będziesz kierowcą pierwszy. Bóg zapłać za zaproszenie, tu ministrantowi za pomoc i dyrekcji gratulacje panu burmistrzowi.
Aha.
Strasznie się chyba, nie?
Chłodzenie.
Tak. O, tu widziałeś ten, ten, ten?
Co za motor?
Komory, ten? Te gniazdko jest?
No, tak. Co za motor?
No, no to, no to jest, wiesz, tam mówił.
Tu jest on, tu się otwiera jeszcze, o.
Co to za motor jest?
Chłodzenia,
A, i filtry?
powietrza u góry.